Witam serdecznie, zapraszam na ćwiczenia oddechowe. Skłony boczne, pozycja wyjściowa, postawa rozkroczna, kije trzymane w dłoniach, pod chwytem w połowie kija. Skłon tułowia w lewo z równoczesnym wznosem prawego ramienia w górę, wdech. Wyprost tułowia z równoczesnym opustem prawej ręki w dół, wydech. Ćwiczenie wykonujemy w dwóch kierunkach. Skłony w przód z kijami na barkach. Pozycja wyjściowa, postawa rozkroczna, kije trzymane w dłoniach, za głową na barkach. Opad tułowia w przód, wydech. Wyprost tułowia, wdech. I to wolno już robimy. I teraz cały czas hop, wolno. Wznos ramion w bok w opadzie. Pozycja wyjściowa, postawa rozkroczna, tułów w opadzie w przód, ramiona przed klatką piersiową, kije trzymane w dłoniach. Wznos ramion w bok, wdech, opust ramion w przód, wydech. Wznos ramion w górę. Pozycja wyjściowa, wypad nogą w przód, ramiona w dół, kije trzymane w dłoniach, pod chwytem w połowie kija. Wznos ramion w górę, wdech. Opust ramion w dół, wydech. I ćwiczenie wykonujemy na prawą i na lewą nogę. Ugięcie ramion z tyłu. Pozycja wyjściowa, postawa rozkroczna, kije trzymane z tyłu, za biodrami. Ugięcie ramion i podciągnięcie kijów do linii łopatek. Wdech. Wyprost ramion w dół, wydech.
Skłon w przód na jednej nodze. Jaskółka. Pozycja wyjściowa, postawa jednonóż, kij przeciwnej ręki oparty z przodu na podłożu. Opad tułowia w przód z równoczesnym przeniesieniem nogi ugiętej w tył i przeciwnego ramienia w przód. Wdech. Wyprost tułowia z przenoszeniem nogi przeciwnej i ramienia w dół. Siad o nogach ugiętych. Pozycja wyjściowa, siad o nogach ugiętych, kije trzymane przed klatką piersiową, ramiona proste. Ugięcie ramion do klatki piersiowej, wdech. Wyprost ramion w przód, wydech. Siad o nogach ugiętych. Pozycja wyjściowa, siad o nogach ugiętych, kije trzymane z tyłu na barkach. Wyprost ramion w górę, wdech. Ugięcie ramion, wydech. Siad o nogach ugiętych. Pozycja wyjściowa, siad o nogach ugiętych, kije trzymane w dłoniach, na kolanach. Wznos ramion w górę, wdech. Opust ramion w dół, wydech. Podpór przodem. Pozycja wyjściowa, klęk podparty, kije trzymane w dłoniach. Wznos prawego ramienia w górę, opust prawego ramienia w dół. Uwaga, ćwiczenie wykonujemy na przemian stronnie.
Skręt tułowia w klęku podpartym. Pozycja wyjściowa, klęk podparty, jednorącz, kije trzymane w prawej ręce. Skręt tułowia ze wznosem prawej ręki w bok, wdech. Wyprost tułowia z opustem prawej ręki w dół, wydech. Ćwiczenie wykonujemy na przemian stronnie. Leżenie tyłem. Pozycja wyjściowa, leżenie tyłem o nogach ugiętych, ramiona w przód, kije trzymane w dłoniach. Przenos ramion w bok. Wdech. Przenos ramion w przód. Wydech. Na tym zakończyliśmy ćwiczenia oddechowe. Teraz zapraszam Was na kolejne odcinki.